Witam wszystkich w odcinku poświęconym e, Maksimowi Gorkiemu, czy jak to tam się odmienia, nie wiem. A jako już jestem noobem na statkach i o czym się przekonacie, e, jak skończymy o, omawiać e, ten, ten okręt. Duke, ja przekazuję tobie pałeczkę, wszystko opowiedz o tym e, okręcie ładnie, to co trzeba, to co jest ważne. Ja się wyłączam, ja się tu nie odzywam. Ja będę sobie latał kamerą, będzie dobrze.
Kolejny okręt typu Kirow, który został dodany do gry, a właściwie drugi, bo pierwszy był Kirow, teraz jest Maxim Gorky. Wyróżnia się on następującymi rzeczami, a mianowicie ma dwie dodatkowe czterdziestki piątki. czterdziestki piątki są z B T pięć, B T siedem albo B T pięć wzięte, więc one są bardzo wolne, ale no ma po prostu więcej czterdzieści pięć o dwie sztuki i jedną więcej deszkę, czyli dwanaście i siedem milimetra. To jest jego, tym, tym się różni uzbrojeniem. Teraz różni się pancer-, pancerzem różni się w postaci tego, że ma, y, dwadzieścia milimetrów więcej na przodzie wieży, zamiast pięćdziesięciu milimetrów ma siedemdziesiąt milimetrów pancerza. Y, po bokach kadłuba ma, y, na pasie burtowym ma siedemdziesiąt milimetrów zamiast pięćdziesięciu i sama cytadela ma też siedemdziesiąt milimetrów, a nie pięćdziesiąt milimetrów, tak jak to było wcześniej. No i oczywiście barbety też mają siedemdziesiąt milimetrów zamiast pięćdziesięciu. Trochę to go, na pewno trochę mu to pomoże, jednak mimo wszystko boki wież, jak i sam pokład ma dalej pięćdziesiąt milimetrów, a nie siedemdziesiąt, więc no jest na pewno historycznie, bo to tak miało w rzeczywistości też ten okręt, był trochę po prostu lepszy od Kirowa. No i cóż, pancerz na pewno no, jakiś ma, ulepszony, Kirow te, ten pancerz też jakiś miał, a teraz po prostu dostajemy okręt to samo, tylko trochę lepiej. Więc cóż, nadal nie, nie będzie to wybitny okręt, ale będzie całkiem spoko. Mm, bardzo s-, dobry do zaczęcia swojej przygody z, mary-, z marynarką rosyjską. Problem tylko taki, że trzeba się doszła-, doczłapać chociaż do, y, trzeciej ery, bo nie będzie się efektywnie badało go. No i szkoda, że nie jest pre-, premium. Posiada dodatkowo jeszcze oczywiście torpedy pięćset trzydzieści trzy milimetry po bokach, y, trzy, w trzy, trzy na burtę, tak, trzy na burtę. No i te torpedy też nie są jakieś wybitne. Z modyfikacją, y, torpedo mode mają dziesięć kilometrów zasięgu, ale za to prędkość jest sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę, więc też dzięki czemu są strasznie wolne, więc trochę do dupy. No i cóż, uzbrojenie to jeszcze oczy-, oczywiście dziewięć, y, dział sto osiemdziesiąt milimetrowego kalibru i sześć setek. Na setkach polecam wziąć pociski radiowe, żeby niszczyły samoloty, żeby wybuchały przy samolocie, tak jak no, każdy, kto strzelał na przykład z automatika, wie, jak działają pociski radiowe, tak samo i działają na okrętach. A na, y, sto osiemdziesiątkach to polecam wziąć haeki do lekkich celów, jakichś krążowników, co mają sześćdziesiąt milimetrów pancerza albo mniej.
Yy, przeciwpancerne zwykłe, duże, to jak mają już jakiś krążownik jest skontowany i potrzebujesz po prostu przebić ten krążownik, się potrzebuje. A sapy to do większości celów. One mają mniej penetracji od przeciwpancernych o wiele, ale mają większą penetrację od heków, dzięki czemu wy-, i wybuchają też po przebiciu, a nie jak heki nie przebijają celu, tylko wybuchają na zewnątrz, więc no, robią damage w środku okrętu. No i to chyba tyle. No. Całkiem spoko okręt, ale naprawdę tylko do ekspienia mi się wydaje i może warty otalizmowania, ale tak to nie ma sensu za bardzo po prostu jakoś. Jeżeli ktoś ma ruskie drzewko, to nie radziłbym go kupować, tylko co najwyżej sprzedać i otalizmanować Taszkienta albo spokojnego. Mi się wydaje, że to będzie lepszym, lepszą rzeczą niż yy, granie tym okrętem, no bo mówię, on jest przeciętny, niestety to nie jest Czapajew albo Swedrelow. No i to tyle chyba.
No dobra, no to skoro więcej nie ma nic do opowiadania o tym okręcie, no to chyba zapraszam do gameplayu, tak? Od razu mówię, nie jest on jakoś super zabawny ani zachęcający, ale jak chcecie zobaczyć, jak się tym gra, to zapraszam.
Dokładnie.
A jak nie, to
Dokładnie. Będziecie wiedzieć, jak wygląda gameplay na okrętach. Bardzo nudny, powolny, ale jak się coś zrobi, w sensie wybuchnie amorak komuś, no to jest satysfakcja, ale to trzeba najpierw trafić, a <laughs> jak się trafi, to no, problem jest, są z trafieniem, no ale to kto będzie wiedział, to będzie wiedział, a jak kto nie będzie wiedział, to może zobaczy i się dowie, jak to wygląda, czy to będzie dla niego tryb, czy nie.
o właśnie, bardzo satysfakcjonujący. Tak. Cóż, to, to są, to są okręty. Dobra, jakie pociski mam brać?
Duże
Bo tutaj trochę tego jest.
Masz wziąć wszystko, trzy. Masz hajki, wziąć sapy i te przeciwpancerne.
No, rysujesz mi lakier.
Bo blokujesz mnie, kurde.
Bo rysujesz mi lakier.
Wy tam jakiś...
Co ty mu magazyn wystajpiłeś?
No, no jak? Kurde symulator.
Posuwaj mnie.
No to kurde daj mi popłynąć po lewo, albo sam pójdź na lewo.
Chujowe. Próbuję, ale mnie posuwasz.
Jakimś wolnym...
Ładny kamuflaż ma ten Maxim.
Wolny ten. Jaki on ma kamuflaż?
Ładny.
A, no taki.
Dukę game mnie ciągle posuwa.
Bo kurna jesteś za wolny, nie? Jakiś Virgin <laughs> No jest, Samarmita i czego nie rozumiesz.
O jest, Masz za posuwanie mnie.
No, żebyś ty zaraz nie zginął, nie?
Nie zdziwi mnie, jak za chwilę kurwa lecę w kosmos.
O, tak wiesz. Wszystko przez ciebie, nie? Bo jakbyś mi nie, jakbyś mi dał przepłynąć, to bym przepłynął i by było po mnie.
Mi nie posuwał, to byś nie dostał.
Ale nieprawda.
Jak to tylko trafienie? Czemu ja nie mogę zabić chuj symulatorem?
Bo grasz jakimś Virgin Heleną. Czy pewnie z hajków jeszcze strzelasz, a nie z pepeków, to tym bardziej.
Do tanku strzelam.
I hope powiesz, że wystrzeliłeś tą torpedę na cztery kilometry, co nie?
Yes!
Nie, na dziesięć chyba, na dziesięć chyba.
Hmm.
Chyba na dziesięć, bo ma torpedo mod uruchomiony. To na dziesięć.
Trafienie. I nic.
To normalne.
Normalne.
Na statkach.
No.
Szkoda, że się nie trąbić jak w WoWsie, nie?
<laughs>
Jak będzie chciał trąbić, kurda, nie?
Trąbił ciągle.
Pal gumiaka byś trochę. Ja bym trochę na ciebie chyba, bo ty by zawsze mi przeszkadzasz. Ja chcę sobie popłynąć, nie mogę. Gałgan, kurwa, gdzieś płynie jak, nie wiem.
Tego biednego Sumnera tutaj masakruje, co nie?
No, pierdolił się, no.
I dobrze.
Dobrze zrobił.
Chuj, no się zwalił. Jakiś Virgin Sumner.
Czemu tu są palmy?
Bo wyspa tropikalna. Wyspy Palau, no to chyba tropikalne, nie?
No ci powiem, że tak średnio no, tropikalne wyglądają, ale...
No tak wiesz.
Ale mapa nazywa się Wyspy Palau, tak?
Tak.
A Palau to chyba i tropikalnie, nie?
Tak, pół na pół, pół na pół bym powiedział.
Trochę kurde, trochę palm, trochę dębów, no tropikalnie, tropikalnie, co nie?
Tr- trochę tak, nie wiem, północ Chorwacji.
No właśnie. Jak wyglądają?
Mi się wydaje, że ten, kto projektował tą mapę, to koło losujące było.
Widziałeś, widziałeś tropikalne lasy na tym? W rzeczywistości nie widziałeś. To nie wiesz, jak wyglądają. Skąd wiesz, że tak nie wyglądają? Może dobrze odzwierciedlili.
Ale co, co?
Czy były, czy widziałeś na własne oczy w prawdziwym życiu tropikalne lasy?
A, no tak, bo jak nie widziałem, to nie istnieje.
Nie widziałem. No, no a jakże? Proste, że tak.
No płyń tym papajewem.
Nie no.
Nie.
Powiem, że całkiem ekscytująca rozgrywka.
Panie wolny.
Co nie?
To mi tam się podoba, nie wiem jak tobie.
Tak zwane statki.
No.
Płyniesz, strzelasz, dostajesz pizdę znikąd, płyniesz znowu, znowu pizdę znikąd.
Ładny okręt.
I ty...
A potem jeszcze pizdę za wyspy, co nie?
O, potem pizda za wyspy.
W międzyczasie. I torpeda, o. I wysyła cię do garażu.
O.
Do hangaru.
Cykl życia na statkach. O, albo kamikadze Hellcat się w ciebie wpierdala z torpedą, o.
Też. E- ewentualnie masakrujesz.
Akurat ty masz Helenę, to w ciebie się nie powinien wpierniczyć.
No i chuj, że tak tam robię.
No jak chciałeś się wpierniczyć. Jak chciałeś się wpierniczy, to coś jest z tobą nie tak.
To ty masz coś... Rozklekotaną załogę, no bez kitu, bo ty masz Helenę, nie?
Tam jesteś rozklekotany.
No, no nie wiem, czy jest rozklekotany. Mam mogami przynajmniej, mam jakieś dwieście trójki czadowe, a to jakieś sto pięćdziesiąt piątki. Znaczy dwójki nawet, tylko piątki.
A powiedz coś po marynarzowemu. O.
Lewa burta.
O kurwa.
<laughs> Ten to zabłysnął, co nie?
Faktycznie marynarz.
Zabłysnął.
No, jak chciał powiedzieć, że powiedział po marynarzowym, to ci powiedziałem.
Faktycznie marynarz. No. Widać, że sobie pływa w Gdyni, tam nie wiem, naszym na...
To kurta, nie? Gdy nie byłem raz w życiu.
Na Ślązoku pływasz pewnie.
O.
Tak, na Lechu.
Zależy.
Polska marynarka miała O R P Lech. To był jakiś statek pomocniczy, ale był O R P, więc S C Barwita.
Mm.
O, O R P Poznań, O R P Rolnik.
O R P Żubr.
No.
Ale harnaś.
O R P Orzeł.
<laughs> To nie będzie.
O R P Ściernisko.
<laughs>
Co tam se płynie?
Nic.
Duży statek.
Już nic nie płynie.
A, Belfast.
Nic nie płynie.
No rzeczywiście, statek widmo.
O kurwa, to pływający Holender.
Patrzcie, zaraz się zanurzy. O, widzicie, widzicie?
O, zniknął.
Zniknął, magia.
No Holender, jak nic.
I to był latający Holender.
No, jeden chuj.
Ty, a tam, tam nas...
A ten pływał, a nie latał i co teraz?
Tamten niszczyciel połowa D-Day robił, co nie? Się desantował.
Tam gdzieś coś jest.
Nie, to se strzelaj potem. Jezu.
A no jest jakiś frajer.
Jeb, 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 jeb z pomocniczych jak z laserka. O, asysta, kijo chujo mojo. O nie! Dobra. Już miałem zawał, że mi pit tego.
Tam torpedy puścił, nie? To uważajcie. Też nie wiem, będzie, ja muszę uważać.
No puścił, zasrał.
A ja to uważam.
Wetą, kurde, Heleną mi stąd idź.
No właśnie.
No już se idę.
To jest rudy, nie?
Idź, bo mi widok mi zasłaniasz, kurde.
To jest rudy, nie?
Ja tu podziwiam wyspę petrochemikalną, a tu jakaś Helena płynie.
To jest rudy. Strane amerykańskie gówno.
No.
Hip, hip. No i chuj, zabrałeś mi kilka.
No tak zabrałem, że nie umiesz oboraka trafić, nie? <laughs> trzy kilometry.
No bo kurwa wieżę obracałem do niego.
No tak, tak. Tłumacz, tłumacz, nie?
No tak było.
Jedną salwą, nie? Jedną salwą. Więc się skupiać się musiałem, nie? Po prostu.
A tu kolejny, chyba Eugen.
Eugen, chyba tak, Eugen, Eugen, bo ma dużo załogi. Nie hiper. Nie ominąłem torpedy.
I nie ma.
Hity. I nice.
O! I to, to, to nawet nie był, nie był magazyn, to była torpeda, co nie?
Serio? Torpedę rozwaliłeś? Ale w środku to taką, czy na wyrzutni?
No.
To w środku chyba.
Yy, nie wiem.
Mi się wydaje, że w środku, bo on ma, przechowuje w środku, to jakby było.
Nie wiem. Ja dostałem powiadomienie, że torpeda i...
No i strzelaj z tego samolotu, kurde. Jak go nie rozwalisz, to jesteś, nie wiem. No i... Nie rozwalisz tego samolotu. <laughs>
No kurwa.
Dobry. Czemu ty nie masz radiofuzów? Ja to rozwaliłem, nie? Ja nie mam radiofuzów, nie? No i sobie bym puścił torpedy, ale jest taki gałgan i o, i musi, musi, musi.
Ale wroty, frajerze.
Ale gumiaka to ty, kurna, ja będziesz kiedyś miał torpedy, chociaż nigdy nie będziesz miał jakąś nację bez torped, to będziesz chciał rzucić, też ci będę blokował, kurwa.
Ty właśnie, bo ja z kimś muszę pływać, żeby mnie naprawiał, co nie?
To gałgan cię będzie naprawiał.
Dobra. Bo ja z tym stokowym teraz pływam, także trochę... Średnio, średnio.
Dobra, kurwa, trafić nie mogę nic.
Zabawa.
No, <laughs> na takim dystansie to nie trafisz.
No, tylko że mnie trafiają!
No to... <laughs> No to nie wiem jak to mnie.
No sąsiad, nie ma się gaśnicy.
Po co?
P N Parts.
I hope dostał na mordę tyle, że ma więcej punktów ode mnie, że ma dwie asysty. <laughs> Zrobiłem damage jak
No i torpedy we mnie, tak?
Helena.
No i psuje mi torpedy, co nie?
No.
To jest taki I-hop, kurde, płynie i tylko by torpedy psuł.
Moje przypłynęły.
Kręć w lewo!
Nie.
Wiecie, że jak, wiecie, że jak wybuchnie gałgan, to wy też chyba <laughs> się wybuchniecie.
Nie kręć. Tak.
No jak...
Więc...
Ja potężnie wybucham, więc... <laughs>
I to dwa jeden trzy siedem, nie?
Jeszcze dla pewności to ja podpłynę, co nie palący.
Dobra.
Jak ja to...
A no tak, bo ty jesteś po to może ty jak wybuchniesz, tylko musiałbyś jakoś...
Ale będzie chód symulator, kurwa, fajny.
Jebie trójkę wybuch.
Trzech naraz.
O, wyklepię cię. I myk trzysta pieniążków zarobione za naprawianie.
Tak się robi biznes.
Tak się zarabia.
Bogactwo. Bogactwo dziki koks. Ja strzelam na tego w sumie. Blisko, bo to bot, to ta trzeba kreść. Wejdzie. Tu sam. Zjara. Może kto szybciej wy... Oj.
Ale śmieszny Enterprise sobie był.
Ta P osiem już kadłubkiem została, bo wszystko jej urwali.
Ale rozwalone i to się liczy, tak się właśnie dwa samoloty statka.
Takie.
Właśnie jest.
Ja nie umiem strzelać.
No się naucz.
To się da.
Coś, coś się naucz.
To się...
Jak ta amunicja utracona, kurwa?
No i...
Jeśli nie umiesz strzelać, to się naucz.
Nein!
Wyjebało ci amunicję, kurwa.
Nie!
Wyjebał ci.
I chuj, chód symulator. Hm.
Ready you sam ci wyjebał pewnie.
Dobra, bez kitu, ja teraz muszę spadać, co nie? Znaczy spadać, będę gdzieś tak, muszę coś kurwa iść kilka rzeczy zrobić, bo sobie nagle przypomnieli ludzie, że istnieje.
Dobrze.
Stary wysłał po piwo.
Oj, do hopek ginie chyba.
No bo ja, ja się nie przyjrzałem, czym się charakteryzuje.
Nie.
O!
A tutaj nie ma zabija.
No to koniec. No to, to było cinematic, nie? Naprawdę.